Siemano bukmacherskie świry, już jutro odbędzie się gala FAME Friday Arena, na której wystąpi wiele gwiazd Federacji FAME. W karcie znajduje się kilka ciekawych walk, dlatego przychodzimy do Was z dubelkiem na to wydarzenie. Galę możecie obstawiać tylko u bukmachera Betclic, gdzie rejestrując się z linku z pierwszego komentarza z kodem promocyjnym P O K T Y P pięćdziesiąt odbieracie zakład bez ryzyka do dwustu złotych. A teraz lecimy z naszą analizą na tę galę. Pierwsza walka, jaką obstawiamy, to starcie Filipka z Marcinem Dubielem. To pojedynek bardzo jednostronny. Mimo że odbędzie się w formule K jeden, to zdecydowanym faworytem jest Marcin Dubiel, który spośród gwiazd FAME poczynił jedne z największych postępów, jeśli chodzi o umiejętności i charakter w walce. Tego samego nie można powiedzieć o jego rywalu, Filipku. Znany raper ma za sobą już wiele pojedynków, jednak z biegiem czasu nie widać w nich wyraźnego progresu. Większość jego walk była rozstrzygana na punkty, a w ostatnim czasie zasłynął z niechlubnej porażki na jednej z zagranicznych gal. Dubiel ma wszystko, aby wykończyć Filipka przed czasem. Lepsze warunki fizyczne, siłę uderzenia, serce do walki. Poza tym formuła K jeden gwarantuje więcej efektywnej walki, co zapewne dodatkowo przyspieszy nadejście jej rozstrzygnięcia. Kurs na triumf Dubiela przed czasem jest naprawdę świetny, bo wynosi aż dwa zero pięć i z tego korzystamy. Drugie starcie, jakie obstawiamy, to pojedynek powracającego do oktagonu Kubańczyka z goszczącym od niedawna w świecie freaków Alberto. Można by rzec, że Kubańczyk jest wielką niewiadomą, ponieważ na dosyć długi czas rozstał się z walkami oraz zwakował pas FAME. Mimo to nie wierzę, że zapomniał, jak skutecznie walczyć i rozbijać swoich rywali. Do tej pory Kubańczyk był przecież uważany za jednego z najlepszych zawodników FAME z bardzo mocnym ciosem i jeszcze mocniejszymi kopnięciami. Natomiast co można powiedzieć o Alberto? Póki co stoczył dwie walki, wygraną z wyraźnie słabszym wówczas fizycznie Dubielem i przegraną z bardzo skutecznym w oktagonie Tyburskim. Walka z Kubańczykiem może mieć podobny przebieg jak ta ostatnia. Miejmy na uwadze bardzo dobre warunki fizyczne Kubańczyka, które w połączeniu z niemałymi umiejętnościami mogą nie pozostawić Alberto żadnych złudzeń. Zwycięstwo byłego mistrza FAME przed czasem po kursie jeden osiemdziesiąt bierzemy w ciemno. I tak prezentuje się nasz dubelek na galę FAME Friday Arena, którego obstawiamy u bukmachera Betclic. Tam rejestrując się z linku z pierwszego komentarza z kodem promocyjnym P O K T Y P pięćdziesiąt odbieracie zakład bez ryzyka do dwustu złotych.
Na koniec mamy dla Was jeszcze oczywiście konkursik. Do wygrania jest pięć kodów pay-per-view na galę FAME Friday Arena. A co musicie zrobić, żeby wygrać? Musicie wytypować, ile punktów będzie w ćwierćfinale siatkarskiej Ligi Narodów pomiędzy Polską a Brazylią. Wygrywa pięć osób, które trafi poprawną odpowiedź lub będzie najbliżej. Powodzenia!